Widzowie, dzisiaj będziemy łowić brainroty normalnie wędką w morzu. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i komentarza, czy chcecie więcej tego trybu, a ja wchodzę do gry. Dobra, widzowie, już tutaj jestem i zobaczmy, o co tutaj chodzi. Mamy wędkę, dobra, i co teraz? Musimy iść chyba do tej rzeki i tutaj po prostu łowić chyba, widzowie. Dobra, rzucam wędką do wody. Mamy, rzuciłem, dobra, i co teraz? Czekam, aż coś się chyba... O, legendary. <gasps> Dobra, łowię, łowię, łowię. Dobra, dobra, dobra. I uwaga, mamy to. Legendary, legendary, legendary. No dawaj, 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 dawaj. Jest! Blueberoni Octopusoni. Co jest? Ale mamy peta, widzowie. Odkładamy go tu? Jak się to? O, mamy to. Jest! On mi tutaj zarabia $500 na sekundę. Dobra, spoko. Widzowie, ostatnio graliśmy w podobny tryb, czyli Poop a Brainrot. Musiałem robić kupę jako brainroty. Wpadajcie na ten odcinek. To wyglądało w miarę podobnie. I pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji. A my łowimy więcej. Mamy uncommon, czyli jakiś taki zwykły. Dobra, pyk. I już go mam. Już go prawie mam. Mam go. Pipi kiwi, pipi kiwi. 18... Uuu, ej, to jest jakiś... Patrzcie, jak on świeci, widzowie. To jest jakiś pro. Dobra, kładę go tutaj. To jest po prostu jakiś ten. Patrzcie, on ma tutaj jakieś szczęście i zarabia więcej nam, ale ten zarabia 500, a on 28. No to jest różnica jednak, widzowie. Czy są tutaj jakieś pety? Mogę mieć jakieś pety? Zobaczymy tutaj. Chodźmy do tego sklepu tutaj. Ile mamy pieniędzy? Mamy 0. I co? Jak się zbiera pieniądze? Aha, tutaj, widzowie. Nie zauważyłem tego. Mamy 25 tysięcy już. A tu mamy tysiaczka. Dobra, tu jest jakiś ten. Ej, my możemy normalnie, widzowie, wypłynąć w morze. Patrzcie. Tu mamy jakieś spławiki, a tutaj mamy co? Sklepik mamy. Wow, patrzcie, ktoś to tutaj ma. Udindina jakiegoś wielkiego. Mamy tutaj Brainrot Menchant, dobra. A, tu można sprzedawać brainroty. Dobra. Tu mamy kogo? Tu mamy jakieś przynęty, dobra. A tu mamy wędki. Wędka 145 tysięcy, co? Dobra, to kupmy, widzowie, sobie tutaj jakiegoś... Mamy 26 tysięcy, kupmy jakiś mega przynętę. O, na przykład złoty banana. A, nie ma w sklepie, no dobra, trudno. To kupmy... O, jest, widzowie, pojawi się właśnie. Dobra, kupiłem banana. Kupię dwa takie banany, nie stać mnie. To kupię dragon fruity. Dobra, a jak to założyć teraz? Dobra, tutaj mamy spławik. Założę złotego banana, widzowie. I tutaj pójdę w morze gdzieś, głębsze morze. Dobra, zarzucam wędką. I co my tu będziemy mieli? No na złotego banana? Co? Taki słabiak na złotego banana, ja 15 tysięcy na ciebie wydałem, ejże. Dobra, trudno, wyłówmy go i no po prostu go odłóżmy, niech nam zarabia tam marne grosze. 15 kilo, no nie, masakra. Dobra, jeszcze raz. Tylko nie założyłem nic na wędkę. Tu jest jakiś słabiak. I uwaga, mam go. Pipi kiwi kolejny. Dobra, zakładam, teraz założę tutaj tego dragon fruta, albo pierw wyłowię to, co już zarzuciłem. To jakiś zwykły, jakaś pizza, dobra. Dobra, mamy go, mamy go. Lobini Pizzini, dobra. Zakładam, czy ja już założyłem to? Tak, ja już to założyłem. Ej, widzowie, takie słabe mi wypada, jak założyłem to, masakra. Dobra, łowię dalej. No i znowu jakiś słabiak. Gangster Footera tym razem, co? Ja już, widzowie, poznaję ich normalnie po wyglądzie. O kurczę, nie trafiłem. No dawaj, dawaj, dawaj.
Jest, gangstera futera. Idziemy ich odłożyć do bazy, żeby mi tutaj zarabiali. Patrzcie, ten mi zarobił 65 tysięcy już. Dobra, odkładam tego. Gangsterę futerę, git, zarabia mi. Lobiniego Pizziego, Pipi Kiwi i Fruli Frula. Mamy pełną, widzowie, działkę tych petów. I mamy oczywiście 70 tysięcy. I chodźmy kupić jakąś przynętę albo wędkę. Dobra, widzowie, kupuję te banany. Te super przynęty jakieś. Kupiłem 3 chyba, czy 4. Zaraz zobaczymy. 4 mam, widzowie. Dobra, założyłem to na przynętę i teraz rzucamy. Oby było coś mega. No i znowu jakiś słabiak. Dobra, wyłowiłem go, lecę po kolejnego. Jeszcze 3 przynęty banana złotego. Oho, ho, widzowie. Pandini bananini. Nice. Wydaje mi się, że muszę mieć lepszą wędkę, żeby zławiać coś cięższego. Ej, epickie, epickie, widzowie, muszę teraz kupić. I mamy go. Bri, bri, bikus, dikus, bombikus, 22 kilo, ale patrzcie, on się świeci normalnie na fioletowo i ma jakieś pioruny wokół siebie. Wymienimy kogoś tutaj. Ściągniemy tutaj jakiegoś takiego słabiaka. Chodź tu do mnie. I damy tutaj br, br, bikus, dikus, bombikus. Uuu, 200 dolarów na sekundę, widzowie. Dobra, ciebie też wyciągniemy i damy tutaj tego zielonego. A nie, ty byłeś dobry. Czekajcie, tutaj tego ściągniemy. Pipi Kiwiego tutaj damy zamiast niego. I zbierzmy pieniądze. Mam 74, widzowie, tysiące, 70, 80 tysięcy mam prawie. Idę teraz sprzedać te słabe brainroty. O, 2000 za nie dostałem, no to prawie nic, ale dobra, niech już będzie. Mam jeszcze jednego golden banana, zarzucam. No i znowu jakiś słabiak, no nie. Dobra, złowiłem go. O, dobra, mamy go. TTT Sahur, jakaś skrzyneczka. Dobra, idę po przynęty. Kupuję banana. Dobra, kupiłem, widzowie, 7 bananów, czy tam ileś. I, o nie, nie założyłem tego. Nie, nie, 105 bananów mamy. Jak teraz nie złowić coś mega, to ja nie wiem. Będę musiał kupić lepszą wędkę po prostu. O, legendary, o kurcze, widzowie. Raz, dwa, dobra, mamy go, będziemy go mieć, będziemy go mieć. Do, jest! O, toż to balerina cappuccina! Mamy ją! Dobra, idziemy ją położyć, żeby nam zarabiała. Wyrzućmy kogoś słabego, 37 dolarów, 19 dolarów. Dobra, to ty jesteś najsłabszy tutaj, Pipi Kiwi niestety. Balerinkę zakładamy. Ona nam zarabia 500 dolców, widzowie, na sekundę, tak jak tamten legendarny też. Dobra, mamy 66 tysięcy, okej. Dobra, widzowie, łowię, póki mam jeszcze te banany i jeszcze może mi się uda uzbierać na tą wędkę. Coś się szarpie strasznie, ale to jakiś słabiak. Uuu, Trigulini Watermelonini. Dobra, wrzucamy jeszcze raz. Boneca Ambalababu łowimy. Dobra, mam kolejnego, widzowie, jakiegoś. O, Burbaloni Loli Loli. Jakiś niebieski, ciekawe ile zarabia, zobaczymy. Dobra, Burbaloni zarabia nam 31 dolarów na sekundę, okej. Już prawie mamy, widzowie, na wędkę nas stać. Albo nawet już chyba nas stać, tak mi się wydaje. Zobaczmy, zobaczmy w sklepie. Wędki, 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 wędki tutaj. Jest, 145 tysięcy mamy, 150. Kupuję oczywiście. Uuu, mamy. A jak ją założyć? Mam w plecaku ją chyba. A tu mam, widzowie, dobra, mam ją, założyłem ją i mam jeszcze banana. Dobra, teraz robimy, uwaga. Teraz musi być coś mega. No nie, no jakiś, no znowu ta panda, no nie. Ja to sprzedaję wszystko zaraz, widzowie. Na rzeźnie. Dobra, mamy ich. Idę to sprzedać, tych wszystkie moje brainroty, co mam w eku. Wszystko chcę sprzedać. Dobra, 30 tysięcy, no dobra, zawsze coś. Potrzebuję kupić jakieś przynęty tutaj. Dobra, kupimy tego Dragon Fruita i uwaga, załóżmy go i łowimy. <gasps> Widzowie, mamy Mitika. Mityk mi się, Mityka łowię, patrzcie to. Żeby go tylko nie stracić, żeby go tylko nie stracić. I uwaga, mam!
Bombini Guzini, ja! 46, ale on jakiś wygląda na martwego, do góry nogami go trzymam, Jezus Maria. 46 kilo, widzowie, zobaczymy, ile będzie zarabiał. Dobra, wymienię go, widzowie, za tego gangstera futerę, bo on jest słaby. Zobaczmy, włóżmy tu tego naszego. Uuu, 1500 na sekundę, widzowie, co jest? To jest lepsze od legendarnego, widzowie, ale mega. Mamy, widzowie, prawie 200 tysięcy, idziemy łowić jeszcze więcej. Mamy jeszcze jednego Dragon Fruita na przynęcie, zobaczmy. Coś słabego znowu, coś słabego. Trick Track Baraboom. Jeszcze jednego mam owocka, nie wiedziałem, dobra, zróbmy jeszcze raz. Jakiś słaby znowu, pomarańczka jakaś. Porchero Lemoncello, idziemy to wszystko sprzedać, bo to nie przyda mi się do niczego niestety. Wszystko bym chciał sprzedać. O, 15 tysięcy, pięknie. Supplies drop, podobno się coś tutaj zaopatrzyło, ale nie ma bananów i ani nie ma dragon fruitów. Ej, serio? A dobra, to kupmy tutaj trochę tych watermelonów. A za ile jest kolejna wędka? Za 1 750 000, co? Zakładam watermelona i lecimy. Ej, widzowie, coś się świeci. Normalnie po nocy łowię, to chyba nielegalne, ale patrzcie, jak to się świeci. Uuu, Spirny glue, a to jakieś słabe, ale po prostu się świeci i tyle. Nie, to nawet go nie zakładam tam do tej mojej bazy. Kolejny słabiak jakiś. Gangster futerę znowu mamy. Tragedia. Widzowie, epic, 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 epic nam się trafił. Ja cię kręcę. Kogo my tu mamy? Brr, brr, gangster Gusini. Ja, patrzcie, gangster Gusini. Lecimy tutaj go odłożyć, żeby zarabiać pieniądze. Ej, widzowie, patrzcie, ile ten Gusini mi uzbierał, 200 tysięcy normalnie w chwilę. Dobra, podmieniam tutaj go za tego Burbaloniego Loliego. Okej, mamy go. On zarabia nam 200 na sekundę, zarąbiście. Mamy 500 tysięcy, widzowie. Pół miliona mamy już. Podobno jest jakieś szczęście teraz w nocy, widzowie. W nocy jest jakieś mega, mega coś. Kupuję więcej watermelonów, widzowie. I łowimy, łowimy na te watermelony. Patrzcie, jakieś tutaj stigmy koło mnie stoją. On ma kupione normalnie jakieś trypi tropi. W sensie te tralelo, tralala malutkie. Dobra, łowimy. Oby jakiś mitik się trafił, widzowie. O, widzowie, mamy epika w końcu. Trochę połowiłem, ale nie mogłem nikogo znaleźć i mam teraz epika. Tego, co mieliśmy przed chwilą, tego gangstera, brr, gangstera Guziniego, no właśnie. Ej, co to jest? Patrzcie, jak to się świeci, ty. Ej, widzowie. Mamy Cappuccino Assassino jakiegoś mega. Zobaczmy, czy on będzie mi coś zarabiał w ogóle. Dobra, podmieniam go pod tego. 168, a ten 82. Nie, to bez sensu. Ściągamy go. Dajemy tego z powrotem. Dobra, odkładamy Brybiribikusa, Bombikusa tutaj na miejsce swoje. Tylko kogo by tu podmienić? Dobra, tego by trzeba było podmienić. Na to. Okej, dobra. No idziemy chyba sprzedać też całą resztę. Ej, mam prawie milion, widzowie, milion dolarów. Będzie 900, będzie 900 tysięcy, widzowie, ponad 927 tysięcy, co jest? Dobra, łowię jeszcze, bo mam trochę tych przynęt, widzowie, tego watermelona. Uuu, rera mamy. Dobra, idę sprzedać, widzowie, to, co wszystko złowiłem, to jest takie mega słabe. I zobaczymy, ile za to dostanę. Uwaga. Uuu, 32 tysiące, widzowie, mamy prawie milion. A tu trzeba mieć na wędkę 1 750 000, to strasznie dużo. Ej, ale tam był jakiś ten, tu były jakieś amulety u tego ziomka tu. Jest, patrzcie, 350. Jakiś będę miał lepszy pet, a tu? O, z jakąś mutacją. Dobra, kupię ten amulet, kupię dwa amulety po prostu. Tylko nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. A muszę je po prostu trzymać w ręce. Aha, widzowie, dobra, użyłem tego i mam to teraz na 15 minut. Będę miał teraz więcej rzeczy do łowienia, w sensie będę lepsze pety wyciągał z ziemi, brainroty z wody w sensie. Dobra, podobno jest ten.
Ale nie ma żadnych dobrych. Ej, widzowie, tu nie ma przynęt w ogóle. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No dobra, na jakiegoś squida musimy tu połowić trochę, bo nie ma nic więcej. Pamiętajcie, widzowie, o zostawieniu subskrypcji, lajka i napisaniu komentarza, czy lubicie taką grę i czy chcecie więcej takich gierek na moim kanale. Dobra, zaraz zobaczę, czy coś fajnego tutaj złowię, widzowie. Nie będę was trzymał tak w takiej nudzie. Mamy, widzowie, epika jakiegoś, epik jakiś. Uuu, Brbrdikus Bombicus, okej, ale bez żadnej mutacji, nie świeci się ani nic. Kolejny epik, widzowie, ale jakiś słabiak znowu. Cavallo Virtuoso. Dobra, widzowie, słabe, same słabe rzeczy się mi łowią. Idę to sprzedać i idę tutaj zebrać pieniądze stąd. Zebrałem kasę, widzowie, mamy prawie milion. O, dobrze, widzowie, teraz będę miał legendarnego peta podobno. Tak, mamy legendara, patrzcie to. Legendarny jakiś oktopus. Ale to leci, ale to leci, ale to leci. I uwaga, mam! Uuu. Blueberoni Octopusoni. To jest jakiś mega. To jest ten sam? Ale on będzie 497, uwaga. 721 dolców. Ja nie mogę, widzowie. Dobra, to by było dzisiaj na tyle, widzowie. Jeżeli chcecie więcej tego trybu, to piszcie w komentarzach, zostawiajcie lajki i suby, a ja się z wami żegnam. Siemanko!